Kolega tam z tyłu żyje.
Tak, żyję. Ale trochę bierze mnie na wymioty od
No weźmiemy.
Co?
takiej jazdy.
Ło, to już pana zabieram.
A. To wyjdź i zżygaj się w krzaki. Weź go w krzaki.
Dałem.
Nie mogę się ruszyć.
O.
Ja pierdzielę. Nawet nie ma saspu. Musi być czterech policjantów.
No to, to czekamy.
No co, bije sas?
O, ten żyga.
Nie, oj, co pan ja?
O.
Kebaba.
Na naszym, na ostrym.
A.
O, nie tylko na ostrym. Macie szczęście, macie szczęście, że mi się srać nie chce, że srałem w domu.
Chyba gacie. A, a to git.
O, bardzo dobrze.
Sadzaj go.
Już wchodzę.
On nie wsiądzie chyba. Aha. Kurde, niezły jest.
No, to tak działa.
Kolega, kolega mnie trochę odblokował umiejętności.
No.
Niezły jesteś.
No, klamkę to ja zębami nawet potrafię otworzyć od samochodu. Ło!
Ej, bo on zaraz będzie znowu żygał.
<laughs> Ja pierdzielę.
U.
Szybko, na pobocze, na pobocze, bo zaraz ci zażyga tapicerkę.
No. Jezu, nie!
No siadaj. Nie. Skacz.
Śmieszy mnie. Trochę mnie to śmieszy, bo zrzygał się tak, że wygląda trochę jak e, penis, ale... Ja. Masz jakąś wodę mu dać?
Mamy Liptonka.
Masz, bo po gazie lepiej. O Boże!
O Boże święty.
Przepraszam.
Jezu. Idę się umyć.
Już lepiej?
No odpadłem trochę do
Trochę lepiej, ale dalej boli.
Co pana boli dupa? Piecze?
To też.
Czy tam?
Usiądę z przodu, dobrze?
O! Może, może z tymi, z otwartymi drzwiami, żeby panu było łatwiej sobie...
To ja siądę z tyłu.
Nie no, ma pan tu otwarte drzwi, to może pan będzie jeszcze z drzwi.
O, dobrze.
Oho.
O, już lepiej, już lepiej. Już chyba nie bierze mnie na wymioty w ogóle.
Mm.
Hamburger będzie chyba git.
Mhm. Jak pan jest zakuty, to jest w stanie pan to zjeść, czy mogę pana ukuć?
Zaraz zobaczę.
Nie wiem.
Oj, chyba nie dam rady. Ręce są za bardzo ściśnięte.
No. Pan, pan da znać, jak pan wypije, to pana zakuje, żeby policjanci nie byli
Jeszcze hamburgerek, jeszcze hamburgerek.
Mhm.
Mm. O, dobre.
Przepraszam, przepraszam, dzień dobry. John Smith, numer odznaki
Dzień dobry.
siedemdziesiąt cztery. Co chcecie za zakładnika?
Mm, ja bym chciał free odjazd. Zakładnik czuje się, znaczy no mu źle jest po prostu, ale...
Co chcecie za zakładnika?
Ej, kolego. Nie będziemy żadnych negocjacji. Może się, może się, zgodzimy się raczej. Ale by się przydał takie chyba wolniejsze autko, wiesz. Trochę takie...
Mm, wolniejsze auto.
Halo, halo.
Trochę takie szybkie jest.
halo.
Dzień dobry.
Mm, no ja nie mam innego.
No dobra, no to niech będzie, że tym. Spoczko, niech ci będzie.
Ej, ja teraz
Nie wiesz co, ja tu rozstawię ten czas.
Dobra.
Dobra, zaraz wam damy zielone światło.
Dobrze.
Jakby co, to jestem gotowy, nie? Do rozpoczęcia, wiadomo o co chodzi.
Może już pan wypuścić zakładnika?
Proszę?
Może już pan wypuścić zakładnika?
Mm, no.
Zakładnik może wyjść.
Mo- możesz, możesz wychodzić.
Po, po wyjściu mogę uciekać?
Dziękuję. Dziękuję panu bardzo.
Mogę rozpoczynać akcję?
No.
E, mordo, podwieźcie.
No spoko, masz długą na
Podaj się. Poddaj się.
Dobrze, dobrze, już się poddajemy.
No i Poddali. No to kurwa, wstamy was już tam. Bo nie.
Witam, na jaką wycieczkę jedziemy?
Jaka, Adrian, wycieczka?
No na tamę i stamy. Lota.
O, to ciekawie, ciekawie.
To co lubią.
Z buta. Nie, ale z buta, bo się poddał.
Ciekawie.
To akurat z buta będzie szedł, nie zrzucamy go.
O, to fajnie.
Za ile długą sprzedacie?
Za ile?
Nie, ja mogę ci za darmo dać.
No,
No właśnie.
No to weź daj.
To ściągam pory i dawaj no.
Przecież już tak niedługo to...
Do berła.
Lama długa, ty.
Klama.
Broń długa.
Prze przedłużona broń.
A, zresztą wiecie co, chłopaki?
No.
Chuj mi was szkoda, zaczynacie dopiero.
Tak, zaczynamy. Ja pół godziny dopiero gram.
Mhm.
No ale mukę to ci muszę wypierdolić na pizdę.
Ja też poproszę, chyba zasłużyłem.
Adek drugi też chce.
Wow.
No, ma kałacha, niech spierdala, ale zakutych nie będą. Zostaw ich zakutych. <laughs> Niech takich ziuty opierdolą.
cztery osiem trzy, chodź tu.
<laughs>
Już, już podnoszę rączki.
Jak challenge Friza, musisz sobie poradzić teraz, odkuj kolegę.
No i do basenu wypierdalaj.
<laughs>
Kiślu będziesz się kąpał.
A można amunicję? Można amunicję?
No chodź tu, bo daję ci długie, stary, co ty robisz?
A to ja jeszcze.
W kulkach będzie latał, ty. W basenie z kulkami.
Można? Można
Masz.
Z, z Frizem się w kulkach kąpał.
jeszcze ja?
Kto? Ty?
Ja, ja.
Będziesz skakał na łapki na myszy.
pięć trzy pięć.
Proszę bardzo.
Co to się dzieje?
Macie challenge się odkuć, jak coś, to <clears throat> piszcie raporta, to ja przyjadę.
O.
Jedź, Adek,
No.
Dobrze.
Dobra,
bo ja jadę.
Da dałeś mi te
nara.
Jak coś to piszcie, że ten, napisz pierwsze słowo w, w tym w raporcie niebiescy.
karty?
Okej.
Niebiescy, no.
Nie?
Dobra.
Dobra, dobra.
Rozpoznali.
E, dobra, ja mam dla was...
To co? Próbujemy, przyjacielu.
Dobra.
Nara.
Nie, ka kajdanki macie na, na tym dachu czerwonym. Nie wiem, jak się bezpiecznie, ale zębami możesz się kurwa łapać.
Dobra.
<laughs>